Do naszych czytelników w Polsce. 5 lipca posłowie do Parlamentu Europejskiego zagłosują nad nową dyrektywą o prawach autorskich i pokrewnych. Proponowane zmiany zagrażają otwartemu internetowi, którego częścią jest Wikipedia. Macie czas działać i włączyć się do debaty. Dziękujemy. Skontaktuj się z europosłem, przeczytaj w Wikipedii stanowisko Fundacji Wikipedia. Wikipedia. Stanowisko wikipedystów w kwestii dyrektywy o prawach autorskich. Lipiec 2018. Droga czytelniczko, drogi czytelniku. 5 lipca 2018 roku Parlament Europejski zdecyduje w głosowaniu, czy propozycję dyrektywy dotyczącej praw autorskich wystarczy procedować przed odpowiednią komisją, czy należy ją przegłosować plenarnie. Jeżeli nastąpi to pierwsze, a proponowana dyrektywa zostanie przyjęta w brzmieniu zaakceptowanym przez komisję JURI, otwartość internetu będzie poważnie zagrożona. Aktualna treść dyrektywy nie aktualizuje prawa autorskiego w Europie i nie promuje uczestnictwa w społeczeństwie obywatelskim, a zagraża wolności online i tworzy przeszkody w dostępie do sieci. Wprowadza nowe ograniczenia i filtry restrykcyjne. Jeżeli propozycja zostanie przyjęta w obecnej formie, dzielenie się wiedzą encyklopedyczną w sieciach społecznościowych czy znajdowanie artykułów w wyszukiwarkach może nie być możliwe. Wikipedia także będzie zagrożona. Przeciw propozycji już zdecydowanie sprzeciwiło się ponad 70 programistów, w tym także twórca sieci Tim Berners-Lee, 169 naukowców i badaczy, 145 organizacji zajmujących się prawami człowieka, wolnością słowa, badaniami naukowymi, a także branża technologiczna, Wikimedia Foundation, organizacja non-profit, która opiekuje się m.in. tą darmową encyklopedią. Z tych powodów społeczność polskojęzycznej Wikipedii zdecydowała się na zaciemnienie wszystkich swoich stron. Chcemy nadal oferować darmową, otwartą, społecznościową encyklopedię opartą na weryfikowalnych źródłach. Wzywamy wszystkich członków i członkinie Parlamentu Europejskiego, aby głosowali przeciwko zawężeniu procedowania dyrektywy do dedykowanej komisji, aby w trakcie dyskusji plenarnej wrócono do rozmów i rozważono liczne propozycje zmian, pochodzących m.in. od organizacji ruchu Wikimedia, aby usunięto artykuły 11 i 13, jak i aby poszerzono wolność panoramy na całą Unię Europejską i podano domenę publiczną większej ochronie. Tutaj niżej jest link oczywiście i podpis społeczność Wikipedii. Czyli tylnymi drzwiami jest wprowadzana, drodzy Państwo, ustawa ACTA, przeciwko której kilka lat temu masowo młodzież w Polsce, a później w Europie i na świecie, Stany Zjednoczone, Kanada protestowała, ponieważ chodziło o, przypomnę, cenzurę, tak, cenzurę w sieci i polegało to na tym, że Wasi operatorzy internetowi mieli gromadzić informacje, po jakich stronach chodzicie i gdyby trzeba było, to musieliby to po prostu udostępniać, a w tle było to, że pod pretekstem oczywiście praw autorskich za klikanie w różnego rodzaju obrazki, nieobrazki, korzystanie z skrzynek mailowych, drodzy Państwo, no trzeba byłoby za to wszystko w różny sposób płacić i opłacać się, a skrzynki mailowe byłyby też rejestrowane. Tutaj pod pretekstem oczywiście praw autorskich, tak zwanych, będzie, drodzy Państwo, tylnymi drzwiami na zasadzie salami, czyli kawałeczek po kawałeczku wprowadzane amerykańskie prawo autorskie, które oczywiście doprowadzi do tego, że będzie utrudniony dostęp do różnego rodzaju informacji, artykułów, które nie będą mogły być oficjalnie prezentowane, tak jak to robi Wikipedia, tylko będą dostępne, bo w internecie też można znaleźć różne rzeczy, jeżeli wie się, gdzie szukać, będą dostępne, drodzy Państwo, dla wtajemniczonych, bo internet nie ma czegoś takiego jak czarny rynek, więc powiedzmy wtajemniczonym. Mamy atak na wolność słowa. Oczywiście ten atak wygląda w sposób pseudolegalny, bo ktoś zagłosuje i od dzisiaj to, co było wcześniej legalne, wczoraj było legalne, a dzisiaj jest nielegalne, wczoraj było dostępne, dzisiaj jest niedostępne, no bo posłowie w Europarlamencie, powiedzmy tak, dostali taki prykaz od tych, którzy ich wpisują na listę posłów. Mówię tak dlatego, że wybory są robione w ten sposób, że posłowie są wybierani przez innych posłów, którzy ich wpisują na listę, a ci inni posłowie to szefowie, powiedzmy, i szefowie partii, szefowie sztabów partii. I to byłoby, drodzy Państwo, smutne przedstawienie sytuacji, które prezentuje Fundacja Wikimedia, której dzieckiem jest strona internetowa szeroko znana Wikipedia.